Dzień dobry! Zapraszam Was dzisiaj na film, w którym pokażę, jak przygotować dobrą sałatkę śledziową ze świeżych składników. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowała ona równie tak, jak smakuje mi i moim gościom. Zapraszam. Tradycyjnie oczywiście opowiem Wam najpierw, jakie składniki są potrzebne do przygotowania sałatki śledziowej. Oczywiście śledzie. Ja Wam proponuję, żeby to były śledzie, takie filety bez skóry, ale oczywiście jeżeli nie przeszkadza Wam skóra, mogą to być również ze skórą. Ile? czterysta pięćdziesiąt gramów. Do tego śmietana albo jogurt. Oczywiście jogurt będzie w tej wersji dietetycznej, natomiast śmietana będzie w wersji bardziej smacznej. Dlaczego? Śmietana jest, pamiętajcie, nośnikiem smaku i to ona podkreśli tutaj wszystkie te smaki w tej sałatce. Dlatego ja Wam polecam jednak śmietanę. No, niech to będzie dwunastoprocentowa, ale ważne, żeby była śmietaną gęstą. dwieście gramów. Do tego niezbędne oczywiście, jak to w sałatce, dodatki. Jakie? U mnie koniecznie jabłka. Jabłka zdecydowanie twarde i zdecydowanie soczyste. Takie na przykład są jabłka Ligol. Tutaj są dwa. One są bardzo duże, także wykorzystam tylko półtora jabłka. Do tego musi być cebulka, ale tym razem nie taka tradycyjna. Natomiast polecam Wam cebulę szalotkę i cebulę czerwoną. Ewentualnie tutaj jest jeszcze biała cebula, cebula czosnkowa też może być. W każdym razie no ta, którą lubicie najbardziej. Ja dzisiaj będę używała tej czerwonej, dlatego że jest delikatna w smaku i również nada pięknego koloru w sałatce, takiego akcentu. No i szalotka ma też swój charakterystyczny smak. Naprawdę spróbujcie zamienić czasami tradycyjną, zwykłą cebulę na inne jej odmiany. Co do tego miód. Dwie pełne łyżeczki miodu, takie naprawdę uczciwe. Tyleż samo musztardy. Musztarda może być ostra bądź delikatna, taka jaką dodacie, tak ona wpłynie na całą sałatkę, ponieważ ostra nada jej ostrego smaku. No i tutaj się znajduje limonka. Z tej limonki będę potrzebowała około jednej łyżeczki soku, no i koniecznie piękny, zielony koperek. Tego koperku, jak widzicie, tutaj jest dosyć sporo. Może i sporo, i nie sporo, no to jest taki mały, tradycyjny pęczek. A co jeszcze będzie potrzebne? Zdecydowanie przyda się deska do krojenia, nóż.
Tarka, na której zetrę jabłka i tutaj, jak widzicie, jest jeszcze obieraczka do skórki. Dzisiaj zdejmuję skórę z jabłek, dlatego że jest bardzo twarda akurat w tych jabłkach, które mam, ale jeżeli jabłka, które będziecie mieli, nie mają takiej twardej, to nie zdejmujcie. Pamiętajcie, że przy skórce i pod skórką jest najwięcej cennych składników z jabłka. Co jeszcze? Nożyczki, za chwilę zobaczycie, do czego się przydadzą. No i miski, w których będę za chwilę przygotowywać sos, zanim połączę wszystko ze śledziami. Zaczynam od wymieszania ze sobą musztardy, miodu i jednej łyżeczki soku z limonki. Wszystkie trzy składniki dokładnie ze sobą wymieszajcie. Teraz dodaję śmietanę powoli, partiami. Śmietanę naprawdę warto dodawać partiami, dlatego żeby uniknąć potem grudek, które po dodaniu właśnie do tej mieszanki musztardy, miodu i limonki mogłyby powstać. Także dodaję partiami, dokładnie mieszam. Do takiej mieszanki teraz dodaję drobno pokrojony koperek. Podczas krojenia koperku przychodzi taki moment, że zaczynamy kroić już te grube łodygi. Ja wtedy odrywam te cienkie fragmenty łodygi grube, odkładam na bok i dopiero wtedy szatkuję, no jak widzicie, drobno cały koperek. I znowu wszystko ze sobą mieszam. Teraz zabieram się za pokrojenie bardzo drobno małej szalotki i małej czerwonej cebuli. Zwróćcie uwagę, że obierając szalotkę obcięłam tylko z jednej strony tą końcówkę, z której generalnie z cebuli wyrasta szczypior, natomiast tą z korzonkiem zostawiłam nieobciętą. Dlaczego? Dlatego, że to znacznie ułatwia potem krojenie takiej cebuli czy szalotki właśnie na bardzo drobne kawałki. Zobaczcie, nie docinam do końca i w ten sposób cały czas trzyma mi się ta cebula w jednym kawałku i mogę ją bardzo drobno, wygodnie pokroić. I to do samego końca. Jabłka oczywiście wcześniej umyłam. Cebula już jest pokrojona, ale jeszcze wrócę do cebuli. To nie była taka typowa, ostra cebula, którą często dodajemy do sałatek. Szalotka i czerwona cebula są dużo bardziej delikatne w smaku. Jest ich tutaj dosyć dużo, jak na taką ilość składników i one nie boję się, że zdominują. Zresztą ja lubię ich smak. Ale jeśli Wam nie odpowiada smak cebuli w takiej sałatce, możecie w ogóle po prostu jej przecież nie dodawać. Jabłka, jak widzicie, ścieram na tarce o grubych oczkach.
Do startych jabłek dodaję cebulę. Jeśli nie odpowiada Wam zapach cebuli, możecie jeszcze ją również sparzyć, po prostu przelać ją na sicie wrzątkiem. Zostały mi już na stole śledzie i nożyczki. Oczywiście możecie pokroić tradycyjnie na desce te filety, ale ja to robię, zobaczcie, o w taki sposób nożyczkami. Dzisiaj robię sałatkę, dlatego że wszystkie składniki będą pokrojone i wymieszane, ale możecie również wymieszać te składniki razem z tym sosem i położyć po prostu je wymieszane już na takich całych filetach śledziowych. Też będzie pyszne. Do jabłek, cebuli i śledzi dodaję teraz wymieszane pozostałe składniki sosu i wszystko znowu ze sobą mieszam. Składniki wymieszałam i teoretycznie sałatka jest już gotowa. Teoretycznie można ją jeść, jest pyszna, dobra, ale jeżeli przykryjecie ją folią spożywczą, dociskając tak folię, żeby była tuż przy samej sałatce, żeby nie było powietrza, i włożycie do lodówki na godzinę, to wtedy będzie najlepsza na świecie. Po minimum godzinie w lodówce, oczywiście może to być również cała noc, a nawet następny dzień, zdejmuję folię i sałatka jest teraz idealna. Jak smakuje? Zróbcie, spróbujcie. Ja życzę Wam jak zawsze smacznego i mam nadzieję, że jak przygotujecie sobie sami taką sałatkę ze świeżych składników, to już będziecie zawsze tylko takie jedli. Do zobaczenia!